Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale. Zapraszam wszystkich do czytania tarota na grudzień 2022. Zapraszam wszystkich, a zwłaszcza zodiakalne lwy, ponieważ jest to dla Was czytanie. Chciałam też przeprosić wszystkich za wszelkie opóźnienia. Chciałam przeprosić osoby prywatne, jak i Was wszystkich tutaj hurtem. Liczę na Waszą wyrozumiałość. No i cóż, przechodzimy do czytania dla lewków. Lewki, co tutaj dla Was na grudzień? Zobaczymy taką Waszą najważniejszą sytuację w grudniu, albo generalną energię, Wasze nastroje jakieś tutaj, tak? Zobaczymy, co dla lewka na grudzień 2022. Najważniejsza situation bądź Wasze nastroje. Pokazują nam się jakieś tutaj zmiany, wybory, dużo możliwości, łączenie pewnych rzeczy ze sobą, dwojenie się i trojenie, branie sobie na głowę dużo, dużo, dużo ruchu też, bym powiedziała, korzystanie z własnej takiej zaradności życiowej, próba utrzymania wszystkiego, tak? Próba utrzymania wszystkiego w balansie, połączenia jednego z drugiego, dużo eksperymentów, nowych doświadczeń, rozmach, bym powiedziała, wprawienie czegoś w ruch. Zobaczymy, cóż tutaj odchodzi, lewki, dla Was. Cóż tu odchodzi? Też pokazują się bale jakieś tutaj wykwintne, restauracje, przyjęcia, tak? Będzie to Waszym udziałem. No, też mamy święta w grudniu, więc Ameryki nie odkryłam. Ale zobaczymy, cóż tu odchodzi dla lewków. Cóż tu odchodzi? Cóż tu odchodzi? Mam takie wrażenie, jakieś takie zmiany, które nadal są waszym udziałem. Może będą to innego rodzaju zmiany, ale jakieś zmiany tutaj na pewno zaszły, jakieś podróże, może przemieszczanie się, takie bicie się o nowe zlecenia, o nowe jakieś tutaj rzeczy, o nowe terytoria, tak? Jakieś nowe podboje. Tutaj na pewno to odchodzi. To już jest, tak? To już jest. Natomiast też może dla niektórych odchodzić jakiś mężczyzna, dla lewków takich singli może jakiś mężczyzna, który po prostu jakiś czas był w naszym życiu, tak? Może nie musi. Może to po prostu chodziło o to, że był czas, kiedy skupiałyście się na podboju, nie wiem, nowych zleceń, nowych terytorium, tak, jakiejś pasji, konkurencji. Po prostu walczyłyście o coś, teraz jest to wywalczone, dwoicie się i troicie, macie dużo na głowę, staracie się w jakiś sposób to połączyć, jakieś tutaj są eksperymenty, możliwości. No albo tak właśnie będzie w grudniu, tak? Czy w jakiejś konkretnej sytuacji. Zobaczymy dalej, jak to się będzie u Was rozwijało, lewki.
Tu jest kreacja nowej rzeczywistości, jakiś rozwój, bym powiedziała. Może się udacie w jakąś podróż w celach tak po prostu dobrego pobawienia się, dobrego poczucia się, ale mam też wrażenie, że tu jest jakiś taki dla niektórych rozwój artystyczny, albo będziecie w jakiś sposób pogłębiać coś z dziedziny właśnie jakiejś takiej artystycznej. Może będziecie brać udział w jakichś przedstawieniach, w jakichś eventach, jakichś balach, konkursach, czymś takim, gdzie się będzie trzeba wykazać jakimiś umiejętnościami, bądź będziecie, to mogą być jakieś zabawy, eventy, tak, gdzie będą też jakieś dodatkowo artystyczne rzeczy, gdzie będzie można się wykazać, zabłysnąć czymś, zaprezentować, a może sobie coś zafundować artystycznego, jakiś tatuaż czy coś. Może to być tak, że będziecie brać udział w jakichś kursach, też szkoleniach z dziedziny artystycznej, jakiejkolwiek, tak? I będziecie łączyć jakieś prace zawodowe z hobby, bądź z czymś, co no, po prostu gdzieś tam jakieś dwie prace, tak? I jakieś tutaj posiadać nowe umiejętności, nową kreację życiową, albo po prostu jakaś nowa kreacja życiowa tutaj będzie przez Was robiona. Zobaczymy, jaki będzie skutek tego lewki. O, jakieś takie czytanko jest. Mam takie wrażenie, że będzie weryfikacja ścieżki, którą podążacie do tej pory, że będzie weryfikacja tej ścieżki, że jest próba połączenia czegoś. Tu wcześniej za czymś goniliśmy, coś chcieliśmy zdobyć. Jest próba połączenia czegoś, utrzymania tego, jakiś eksperyment, korzystamy z własnych zdolności, uwijamy się, tak, łączymy dwie rzeczy. Natomiast tu coś kreujemy, rozwijamy się, bierzemy udział w różnych spotkaniach, eventach, rzeczach. Też działamy coś sami, ale to wszystko jest takie, bym powiedziała, chyba mało konkretne. Nie do końca w jakiś sposób nas satysfakcjonuje i coś, co miało być chyba jakąś naszą nową drogą, okazuje się po jakiejś weryfikacji, weryfikujemy swoje plany i swoje wizje i to, co osiągnęliśmy, albo to, co chcieliśmy osiągnąć, tak? Weryfikujemy ścieżkę, na którą weszliśmy. Taka weryfikacja mi się tutaj pokazuje.
Takie postawienie diagnozy tego, co do tej pory było i decyzja, co z tym dalej. Zobaczymy jeszcze, słuchajcie, lewki, a o czym Wy nie wiecie w związku z tym. Na razie to czytanie jest dla mnie takie lakoniczne. O czym Wy nie wiecie? O jakimś partnerstwie nie wiecie. Nie wiecie o jakimś partnerstwie. Nie wiecie o jakimś partnerstwie. Lewki, tutaj jest sytuacja chyba, że... Taka mi się historia pokazuje, że lewki chcą coś połączyć. Może dwa związki, dwie relacje. Ale idealizujecie pewne sprawy. Nie do końca jest, rzeczywistość wygląda tak, jak wy myślicie. A może tutaj jakiś podbój był dokonany, tak? I aktualnie chcemy coś utrzymać, połączyć, ale idealizujecie pewne sprawy, nie do końca jest tak, jak wy myślicie, że jest, albo sami sobie tutaj kreujecie jakąś rzeczywistość, która tak naprawdę nie ma racji bytu. Nie wiecie być może, że ktoś już jest w jakiejś relacji, albo jest jakaś umowa, tak? Gdzieś, o czym nie wiecie, nie zauważacie tego w ogóle, bo jesteście zajęci kreowaniem jakiejś takiej rzeczywistości, która nie istnieje. Lub ktoś Wam taką rzeczywistość kreuje i nie wiecie, że jest jakaś, że ktoś jest w jakiejś relacji albo w jakiejś umowie, w jakimś porozumieniu. Mam wrażenie, że skończy się to tak, że bardzo mocno otrzeźwiejecie, że coś Was olśni, oświeci i wyjdziecie z jakiejś ułudy, z jakiejś iluzji, ale zobaczymy, czego nie robić, czego lewki powinny nie robić. Nie żyć złudzeniami, nie myśleć lewki, że jakoś to będzie, że jakoś to się ułoży, nie wyobrażać sobie rzeczy, które nie istnieją. Ja bym powiedziała, że nie odlatujcie za daleko od ziemi, tak? O czymś nie wiecie, żyjecie w jakiejś iluzji, coś sobie idealizujecie, wymyślacie, ktoś wam kreuje. Może usiłujecie właśnie połączyć pewne rzeczy, dwoicie się i troicie, albo chcecie utrzymać jakąś relację, jakąś równowagę w jakiejś relacji czy gdzieś, ale nie wiecie, że to nie ma sensu, tak? Że ktoś już gdzieś indziej inwestuje coś.
Nie żyj marzeniami, nie oszukuj sama siebie, nie licz na cud, tak? Tego masz nie robić. Natomiast z końcem miesiąca przychodzi to otrzeźwienie. Nie licz, że ktoś pomoże Ci w potrzebie, że ktoś tu będzie dla Ciebie jakieś specjalne honory czynił, tak? Też nie myśl, że na bezrybiu to rak ryba, tak bym powiedziała to. A co masz wobec tego robić, Lewku? Co masz wobec tego robić? Karta mówi, że przestać się wahać. Przestać się wahać, przestać się bać grać do swojej bramki. Przestać się wahać, być tym, kim jesteś, kim chcesz być. Pokazać swoje piękno. Pokazać się. Warto nawiązywać różne znajomości, tak? Jakby może ta karta chce powiedzieć, że warto łączyć pewne rzeczy ze sobą, że warto pozwolić sobie na więcej możliwości, na więcej opcji. Nie skupiać się być może na czymś bądź kimś, co jest tylko mrzonką. Nie wiesz o tym, że tam już ktoś gdzieś inwestuje, tak? Więc nie żyj tymi mrzonkami, nie uważaj, że tutaj na bezrybiu rak ryba, albo że spełnią się jakieś twoje marzenia, które nie mają racji bytu. Nie oszukuj sobie rzeczywistości. Kończy się jakąś mocną diagnozą, mocnym postanowieniem, zdiagnozowaniem, na czym polega twój problem i zdecydowanym odcięciem się od tego. Pójście jakąś nową drogą, zmiana, zupełnie zmiana. Tu się u Ciebie kroi po prostu zmiana i to będzie jakieś najważniejsze wydarzenie, Lewku, w tym miesiącu dla Ciebie. Karta mówi o tym, że nie bój się być sobą, nie bój się nawiązywać znajomości, nie bój się pokazać swojej natury, bądź swojej natury, tak? Jesteś lwem, mamy tu królową buław, więc jest to Twoja energia. Więc karta mówi, nie bój się pokazać swojej własnej natury, swojej urody, tak? Nie bój się żyć zgodnie z własnym ogniem. Nie ograniczaj się tutaj do jakichś fantasmagorii, marzeń, czegoś nierealnego. Błyszcz. Nie bój się być niezależna. Jeżeli trzeba z kimś skończyć, odciąć kogoś, odejść, postawić na swoim w jakiś sposób i to miałoby Cię kosztować bycie osobą właśnie niezależną, która nie polega na nikim, która sama sobie radę da, to karta mówi, nie bój się tego, tak? Nie bój się tego, lepiej nie żyć w jakiejś ułudzie i nie ma co liczyć na kogoś. A warto iść jakby swoją drogą, tak?
Tak mi się tutaj pokazuje, no mało tak świątecznie, ale zobaczymy jeszcze, dlaczego ta karta się tutaj pojawiła. Dlaczego ta karta się tu pojawiła? Może ktoś odchodzi, ktoś będzie odchodził od ciebie, albo ty kogoś tutaj odetniesz, bo nie wiesz, że on już jest w jakiejś relacji, tak? Albo w ogóle jest w jakiejś innej orientacji, albo w ogóle jest z jakiejś innej bajki niż zupełnie ty. Tego nie wiesz, tak? Że to nie jest jakby osoba dla ciebie przeznaczona, albo ta praca nie jest dla ciebie, albo ta umowa nie będzie dla ciebie, a ty sobie tutaj dużo wyobrażasz. Karta mówi, nie rób tego, nie odlatuj od ziemi, tak? Nie żyj mrzonkami, a postaw dobrą diagnozę. Nie bój się być niezależna, nie bój się być sobą, nie obawiaj się, że nie poradzisz sobie, poradzisz sobie błyskawicznie i to idealnie, tak? A karta mówi, nawiązuj nowe znajomości, nie skupiaj się tam na jakichś fantasmagoriach, tak? I jakiejś łudzie. A zobaczymy, dlaczego ta karta się tutaj pojawiła. No nie wiesz, że ktoś ma dom, jakaś osoba, ktoś jest już w jakiejś relacji, ktoś ma dom albo ktoś w firmie, jest jakaś umowa, może dla kogoś innego, tak? Coś ci przeszło koło nosa, umknęło. Trzeba dokonać jakiejś zmiany, zachować jakąś równowagę i wykorzystać swoje talenty, swoje umiejętności, żeby sobie poradzić z tym wszystkim. I karta mówi, nie bój się tego, tak? Zobaczymy jeszcze, dlaczego tak naprawdę ta karta tu wyszła. Trzeba tutaj się po prostu zmusić do tego w jakiś sposób, wykorzystać całą swoją siłę woli, żeby utrzymać jakąś równowagę, balans, ale też dokonać jakichś zmian. Trzeba mieć odwagę do tego, żeby no, korzystać z jakichś swoich umiejętności, talentów, żeby żonglować tym, tak, żeby właściwie utrzymać jakąś swoją dobrą pozycję, czy to materialną, czy to jakąś inną, ale tu chodzi o to, że ty masz nie bać się być niezależna, tak? Że masz nie bać się być tym liderem, osobą, która jakby przewodzi tutaj tym wszystkim. Więc takie dla Ciebie karty, nie bój się być niezależna i nie żyj w jakiejś łudzie, tak? A zobaczymy jeszcze tutaj, Lewku, no takie karty dla Ciebie. Cóż tu jeszcze by chciało Ci to powiedzieć? Relaks. Pozwól sobie na lenistwo. Czasem dobrze jest nic nie robić.
Beztroska, pobaw się z dzieckiem. Dziecko to twój najwspanialszy nauczyciel. I wiara pokazuje się. Nie trać wiary. Wiara umacnia się, kiedy działasz, nie znając efektu końcowego. To może być ta gwiazda, tak? To może być tak właśnie, że nie żyj jakimiś mrzonkami, nie licz na kogoś, że ktoś ci pomoże, bo to jest jakby w przeszkodzie, tak? Więc nie licz na kogoś, że ktoś ci pomoże, że ktoś ci da jakieś tutaj wsparcie, oparcie, że na bezrybiu to rak ryba i tak dalej, i tak dalej, nie odlatuj od rzeczywistości, ale jednocześnie karta może powiedzieć, nie trać wiary, tak? Nie trać wiary, bo poradzisz sobie sama ze wszystkim, tak? Więc tutaj jest ta niezależność u Ciebie jakaś ważna, Lewku, i bycie w swoim własnym ogniu, swojej własnej energii. Takie karty dla Ciebie. Mam nadzieję, że jeszcze spotkamy się, usłyszymy się w tym miesiącu. A na ten moment życzę wszystkiego najlepszego z okazji grudnia, świąt fantastycznych. No i co? Na razie, pa!